Hej, tutaj, tutaj mój kanał y, i chciałem wam dzisiaj trochę powiedzieć o akwarium trzydziestolitrowym. Tak naprawdę to jest tytuł filmu, to moje akwarium trzydziestolitrowe. Powiem wam, jakie mam rybki. Mam tak, w takim po pierwsze trzydziestolitrowym, sorry, mała przerwa, i w takim akwarium trzydziestolitrowym powinny być maksymalnie jedenaście dziesięć rybek. Takich mniejszych, bo potem one rosną, rosną i są po prostu duże. Tak, widać tutaj, że już tetra czarna wariuje. Ale pewnie wam się rzuciły w oko, oko te tetry, bo są te największe moje rybki w tym akwarium. Dobrze. Są tutaj między innymi cztery gupiki. To są e, takie ogólne rybki dla początkujących. Bo akwarium to mam od jednego, od jednej nocy dopiero, więc świeżutkie akwarium. I tak, mam tutaj trzy molinezje żółte i yy, trzy tetry czarne. Poczekajcie na chwilę, pauzę, widzimy się zaraz. Sorka, kolejna przerwa. Yy, sorka za to. Chciałem wam jeszcze teraz powiedzieć takie, ile roślinek powinno być. No u mnie widać, że trzy, ale oczywiście może być tego sporo więcej. Rośliny właśnie im nie przeszkadzają. Są to bardzo dobre, że tak powiem, yy, yy, ten no, mieszkańcy, mieszkańcy akwarium. Yy, co w takim akwarium powinno się znajdować? No, filtr to jest po pierwsze najważniejsze. Yy, I grzałka. To są dwie najle-, najpotrzebniejsze ym, rzeczy w akwarium. Grzałka nagrzewa wodę, a filtr oczyszcza wodę i, i oddaje ją w, w takich bąbelkach. No sami widzicie. Ym, no i termometr, ale on nie jest też taki ważny, można sobie tam wsadzić jakiś inny termometr, patrzeć jaka jest. Yy, dla takich yy, molinezji, gupików, tetr, kolonojadów, którego będę sobie kupować za niedługo kolonojada yy, jeszcze, no to taka od dwudziestu siedmiu do dwudziestu dziewięciu stopni, nie więcej, nie mniej. Ja mam teraz dwadzieścia siedem albo dwadzieścia osiem, nie pamiętam.